Dzień dobry, witam serdecznie na forex yes trader kropka com. Chciałem dzisiaj zaznaczyć, y, kilka czynników, które mogą oddziaływać na, y, ten tydzień tradingowy. Jest poniedziałek, świeży tydzień, y, tradingu, także, y, ostatnio wspominaliśmy o kilku przykładach transakcji, które występowały w ostatnim czasie na wykresach dziennych I M trzydzieści. Aktualnie chciałbym porównać to z sytuacją, która rozwija się na, e, żywych wykresach. Proszę zwrócić uwagę, zaczniemy od S and P pięćset. Jest to wykres, który wspominałem o tym, że zaczyna statycznie rosnąć do góry i zatrzymał się na etapie, gdzie inwestorzy muszą dokonać ważnych decyzji. Czy będą w pociągu, który odjeżdża do góry w kierunku górnym jak na razie. E, takie jest prawdopodobieństwo dużo większe, że wykres ten będzie rósł dalej, strzelał do góry, ponieważ nie ma tutaj, e, mocnych, typowych sprzedawców. Jest to jedynie realizacja zysku z fali kupujących wcześniej, czyli ta obniżka wynika z tego, że część ludzi, którzy kupowali tutaj i we wcześniejszych momentach i późniejszych, odebrali odpowiedni zysk, teraz zamykają kontrakty, dlatego rynek, e, zalicza jakąś obniżkę. Oczywiście jest tu ważne wsparcie opór, jeżeli ta obniżka zacznie się rozpędzać w dół, pikować, może to oznaczać, że mamy podwójny szczyt i, e, może zakończyć się tą większą przeceną, tym bardziej, że tutaj nie było spektakularnych, e, kupujących, e, na tym odcinku. Proszę zwrócić uwagę, to nie jest typowa, e, fala bardzo mocnych kupujących, jest tutaj bardzo, e, pocięta licznymi oddechami, korektami. E, natomiast na ten moment prawdopodobieństwo jest zdecydowanie wyższe, że rynek będzie rósł. Aktualnie nie ma tego typu czynników, które mówiłyby, że jest to podwójny szczyt z tą sytuacją wcześniej, że rynek będzie spadał. Natomiast mówię o tym, że wszystko może się zmienić. Jeżeli tu zacznie się akceleracja w dół, wtedy prawdopodobieństwo zacznie się agresywnie zmieniać. O tym, w jaki sposób roz-, rozróżniać tego typu momenty, mówimy więcej na szkoleniach na żywo, na prezentacjach wideo, na szkoleniach wideo i na bezpłatnych prezentacjach, e, online na stronie forex yes trader kropka com. Również także mogą Państwo zaczerpnąć różnych informacji, w jaki sposób odróżniać korektę od kontynuacji, e, w jaki sposób spada prawdopodobieństwo spadku w dół wraz z czasem flagi, która się wydłuża. Przykładowo flaga jest formacją zwycięską, jeżeli wyłamuje się w dół. Jeżeli nie wyłamuje się w dół, zaczyna przyspieszać do góry, no świadczy to o tym, że coraz więcej kupujących mamy tutaj, trend może się wydłużać w kierunku, y, wzrostów. Y, tak dzieje się w tym momencie, natomiast nie ma gwarancji, że rynek będzie dalej rósł stabilnie, także prawdopodobieństwo niekoniecznie jest takie, że skoro rynek nie spada, to na pewno będzie rósł. Może trochę wzrosnąć i może znowu wyłamywać się w dół lub też przejść w trend boczny. Także czy wchodzenie w pozycję długą ma tutaj konkretny sens? Być może tak, ale niekoniecznie. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj na wykresie H cztery były fajne akcje, ale to był piątek, tak? E, natomiast w tym momencie, e, można by powiedzieć, że może rozwinąć się jakaś atrakcyjna czy mniej atrakcyjna sytuacja do, e, niewielkich, średnich spadków. E, natomiast generalnie trend jest wzrostowy, także też nie polecałbym koniecznie wchodzenia w, e, rynek agresywny, e, spadkowy, jeżeli taka szansa się, e, pojawi.
Dlaczego rynek tutaj zaczął raz rosnąć, mimo tego, że ta flaga bardziej jest formacją prospadkową i bardziej atrakcyjne są spadki wyłamujące się z tego typu formacji, tak jak było to wcześniej, z przykładem transakcji w kilku momentach, kiedy mogliśmy wchodzić w rynek po tej właśnie zwycięskiej formacji. Otóż po prawej stronie mamy funt do dolara, po lewej stronie obserwowaliśmy euro-dolar na wykresie dziennym, po prawej mamy funt-dolar na wykresie dziennym, gdzie wspominałem, że tutaj piękna kołyska się tworzy, która to kołyska szczególnie na instrumentach typu ropa i złoto, czyli na prowzrostowych instrumentach, jest formacją, która jest bardzo atrakcyjna do wchodzenia na pozycje średnio- i długoterminowe, czyli na wykresach H cztery i D jeden, jeżeli widzimy tego, tego typu formacje. Są to atrakcyjne momenty do przemyślenia tego, czy warto wchodzić w pozycję długą. Funt do dolara jest akurat instrumentem, który niekoniecznie jest bardzo prowzrostowy, także tutaj tego typu sytuacja kołyski jest mniej atrakcyjna, ale również mówiłem o tym w poprzednich analizach i w przykładzie transakcji ostatnio również omawiałem tego typu sytuację, że rynek może strzelać tutaj do góry, o tym mówi tutaj ten pattern. Z tym, że nie wiadomo, jak długo będzie rósł. Tym się różni właśnie od ropy i złota, że na instrumentach prowzrostowych będzie on rósł dłużej, tutaj na instrumencie spekulacyjnym, na walucie nie wiadomo, jak długo ten wzrost będzie kontynuowany. Tak czy siak cały wywód zmierza do tego, że niewykluczone, że właśnie dlatego euro-dolar wyrwał się tutaj, ponieważ jest ściśle skorelowany z funtem dolarem poprzez dolara na drugim miejscu tutaj obydwu tych walut. Także jeżeli e, dolar słabnie, te wykresy rosną, tak jak w tym momencie, tak? Na drugiej pozycji waluta słabnie, e, funt, euro się umacnia tutaj na tych wykresach. Jedna waluta może być skorelowana na tyle z drugą, to znaczy związana na tyle, że wykres będzie ciągnął jeden drugiego po prostu agresywnie do góry, mimo tego, że drugi wykres niekoniecznie e, może być to jego typowe usposobienie, ponieważ euro-dolar, proszę zwrócić uwagę, typowo bardziej spada, to znaczy euro spada, dolar się umacnia, jest to związane z sytuacją światową, niepewną czy złą sytuacją w Eurolandzie i po prostu pieniądze wędrują w kierunku pewniejszych walut, takich jak jen i dolar w tego typu momentach. Natomiast funt zyskuje tutaj na wartości, nie zawsze jest on ściśle, mocno prospadkowy, ma swoje momenty prospadkowe. Proszę zwrócić uwagę, że na wykresie dziennym bardziej oscyluje w jakiejś strefie komfortu między jeden sześćdziesiąt a jeden pięćdziesiąt. Także jest to strefa, w której po prostu oscyluje bardziej w trendzie bocznym i wyłamuje się do góry tutaj w obrębie tego trendu i w dół. Natomiast nie nosi nim, powiedzmy, w taki sposób jak euro-dolarem z perspektywy jeden sześćdziesiąt na ceny typu jeden dwadzieścia pięć, jak miało to miejsce na przestrzeni lat. Także chciałem zwrócić tylko na ten motyw uwagę. Także funt może po prostu być tym motorem napędowym, a może i euro-dolar również spotkał właściwych kupujących na rynku. To się okaże, jak będzie tutaj kontynuacja tego typu zagrania. Teraz spójrzmy na wykresy M trzydzieści euro-dolara.
Mamy tutaj y, prozwycięski pattern, który mówi o tym, że y, rynek zaczyna spadać, natomiast nie jest to typowy zwycięski układ do wchodzenia w rynek, jest to po prostu pattern prozwycięski. W ten sposób nazywam układy, które przypominają po prostu te zwycięskie powtarzające się momenty, kiedy korzystamy z nich, ale nie do końca są to te same y, wartościowe układy y, cen. Także w tym momencie nie widać tutaj nic bardzo atrakcyjnego. Rynek może zacząć wyłamywać się tutaj z perspektywy tego wsparcia oporu, może przyspieszać, ale nie jest to zwycięski pattern, także proszę bardzo ostrożnie traktować tego typu zagrania w kierunku agresywnych spadków, ponieważ na wykresie H cztery mamy trend wzrostowy. Także akcja na wykresie M trzydzieści może rozwijać się w dół, ale w którymś momencie agresywnie może być przerwana, zastopowana i może nastąpić wyjście do góry, także możemy mieć do czynienia z tego typu zachowaniem. Tak się dzieje, jak trend na H cztery jest wzrostowy, a na M trzydzieści wykonuje się agresywny spadek. Także jedynie to chciałem zaznaczyć. Tym bardziej, że proszę zwrócić uwagę, na Forex Factory widzimy, że dzisiaj funt Wielkiej Brytanii jest święto, czyli największy rynek na tym świecie, Londyn jest zamknięty. Także ma to istotną, ma to istotne znaczenie dla płynności walut i pozostałych instrumentów. Główna giełda światowa jest dzisiaj nieczynna, podejrzewam tak jak większość banków, co większych, czyli transakcji wykonywanych w jakimś konkretnym celu fundamentalnym i spekulacyjnym. To może mieć odzwierciedlenie w rynkach i w ruchach. To znaczy nawet jeżeli ruch się wyłamuje z jakichś wsparć oporów, może nie być tych mocnych kontynuatorów, którzy będą spychali ten kurs, albo wręcz przeciwnie, może być on agresywnie spychany, ale bardzo niewielką płynnością, przez co agresywnie jakaś mocniejsza transakcja może wybić go w drugą stronę właśnie. O tego typu zależnościach, tego typu możliwościach, czyli trading w praktyce ym, oparty o wiele lat y, doświadczenia y, w prywatnym tradowaniu, jak również w firmie tradingowej. Y, o tym mogą Państwo dowiedzieć się więcej na szkoleniach online, y, jak również na y, szkoleniu y, na żywo, jak również w bezpłatnych filmach instruktażowych, wideoanalizach na stronie forex yes trader kropka com. Także dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na kolejne wideoanalizy i przykłady transakcji. Pozdrawiam.